Cześć, z tej strony Dusia Dusieczka. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku. Jak mogliście zauważyć w tytule, znowu nagrywam Wam parkurem, jak będziemy przechodzić parkury. I tym razem też jest wydarzenie, ponieważ w każde, sobo- w każde piątki, soboty i niedzielę, jak już wiecie, są nowe wydarzenia Blockstar Planet, więc no, jak to nagrywam, akt- aktualnie jest sobota, więc jest, trwa wydarzenie. Trwa wydarzenie, akt- y, trwa wydarzenie Stop Cyberprzemocy to jest, tylko tu jest po angielsku, ale y, no, po prostu takie jest. I dostajemy w tym, y, tu są różne mm, po prostu by, informacje, więc jak ktoś by chciał poczytać, mogę wam trochę mm, przeczytać. Uprzejmość. Oto główne przesłanie Dnia Przeciwko Cyberprzemocy. Bądźcie dla siebie uprzejmi bez względu na to, czy jesteście w szkole, w internecie, sieci społecznościowej czy w grze takiej jak, jak Blockstar Planet. Wszyscy gracze to tak naprawdę prawdziwe osoby, które nie lubią złośliwych słów. Więc pomyśl, zanim naciśniesz wyślij, może po potrafisz napisać daną wiadomość w lepszy sposób. Pomóż nam uczynić Blockstar Planet bezpieczniejszym i przyjaźniejszym miejscem, akceptując, akceptując to, że każdy ma prawo tu być i dobrze się bawić. Ty także. Masz jakieś pomysły na, po, na powstrzymanie cyberprzemocy? Tak, i jest takie właśnie wydarzenie. Mm, no, więc myślę, że fajnie, że zrobili takie wydarzenie. W nim odbieramy nagrodę i jest oczywiście y, konkursik tutaj opisany i też, który konkursik był. Więc jeśli byście chcieli sobie przeczytać, to y, możecie właśnie y, zatrzymać sobie, a ja już będę przechodziła do odcineczka. Ale nie wiem, czy wielu z Was się zastanawiało, ale ja się zastanawiałam, bo jak klikłam w to wydarzenie, to patrzę, to jest takie coś, że mamy niby odebrać prezent, ale na początku nie wiedziałam, to był taki prezencik i tak mówię, mm, nie, ale skąd prezencik? Patrzyłam, czegoś szukałam i w końcu zorientowałam się, jak chodziłam trochę po Nexusie, że trzeba przyjść do naszego, do naszej nowej osoby. W ogóle dodali taką jakby rzekę, to znaczy rzekę, drogę drip z lodem. Ale tak, trzeba podejść do Cezar Centauri, jak, to, jak źle to czytam, to przepraszam, ale y, trzeba do niego podejść i on ma znowu taki fajny prezencik, jak, y, jak on już się pojawiał i dawał nam wtedy te pieniążki i klejnoty. Jeśli chcecie zobaczyć, to daję wam y, filmik, jak to przedstawiam, to daję wam linka y, pod spodem w filmie.
Więc jak będziecie chcieli zobaczyć, to zapraszam Was gorąco, a teraz zobaczymy ten prezencik, bo tu na pewno nie ma raczej znowu tej rzeczy, ale zobaczmy, co w nim jest. O, o, mamy jakiś przedmiot, to jest przedmiot plus jeden strefa bez przemocy. A, a chodzi w tym o to, że jak budujecie powiedzmy parkour albo, albo jakiś inny, nie wiem, czat, to wtedy, no bo wiadomo, bitwa to nie za bardzo, ale, no bo tam się bije głównie, ale no jak robicie takie, to możecie dodać sobie tak, że tutaj nie ma przemocy, tu nie wolno i wtedy wspomagacie tą akcję na Blockstar Planet. Więc myślę, że jak kiedyś będziemy robić jakiś parkour albo czat, to też damy taką naklejeczkę, żeby wspomóc. A więc może wybierzmy już jakiś parkurek, bo na pewno <laughs> wie, większość osób czekało na to, żebym zaczęła przechodzić parkury. I może przejdziemy, o, z tym znaczkiem właśnie, jak widzicie. W ogóle dodali nowe klocki na Blockstar Planet. Teraz mamy, mm, o, taki, tu mamy oczywiście prezenciki, ale dodali kaktus, który bije, super uleczenie naprawdę, który super, naprawdę więcej ulecza niż tamten. Nie wiem jeszcze, jak on działa, bo za bardzo go nie widziałam, ale jest naprawdę drogi, bo nie jest najdroż-, nie jest najdroższą rzeczą, bo najdroższą rzeczą jest y, mm, klocek drip, ale też jest drogi, ponieważ to jest osiemset tysięcy, to jednak jest dużo, ja mam pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden, więc to jest za mało. Ale jest też galaretka, która odbija nas jakby. I to są śmieszne klocki, bo jest znak żadnych zwierzaków i jest znak żadnych kup, więc śmieszne. Są różne też głos męski, głos kobiecy, jakieś tam inne rzeczy. Możecie teraz zrobić jakiegoś własnego kotka. Oczywiście biała czekolada już była wcześniej w wielkanocnym evencie, ale teraz daję takie fajne różne zwierzą- o zwierzątkach, no i inne klocki też. No okej, czekajcie, dzwonią. Okej, moi drodzy, ja już jestem znowu. Oczywiście y, musiałam przerwać na chwilę nagrywanie, ale już jestem. Y, teraz wybierzemy sobie jakiś parkurek, który przejdziemy. Myślę właśnie, że jak mówiłam wcześniej, że przejdziemy sobie ten z tym znaczkiem, bo tak zachęcająco to wygląda. Więc myślę, że go sobie spróbujemy przejść. Ale chyba nie będzie łatwy taki. Są, jest tu też dużo fioletowej lawy. Więc hop, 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 hop. Więc uuu, fajnie. Dużo ma kluczy ta osoba, która stworzyła ten parkour. O, tu galaretka już nas podbijała! Aha. Która, która, dobra. Pójdziemy z tą dziewczyną, dobra. Bo... Bo na pewno bym wybrała ten drugi, jakbym miała i bym nie, bym musiała zaczynać od początku. Wiem, że niby to początek parkouru, ale wiadomo, że zawsze raczej le- lepiej być od początku. Okej, mamy kluczyk. Znaczy, lepiej być od początku. Mhm, na pewno, tak. Mhm.
Lepiej być w tym samym miejscu, co jesteś teraz, no a nie na przykład cofać się i umierać. To jest nieciekawe, wtedy się parkour znudzi i powiedzieć nie, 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 ja tego nie przejdę, nie, nie, nie. To jest dopiero zły parkour, nie, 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 o nie, ta gra jest zła, na przykład tak, po, tak można powiedzieć, ale tak jak się ktoś wkurzy na parkury, więc nie polecam, nie. Znaczy polecam grę, ale nie polecam, że... No ja nie wiem, ja, ja muszę się skupić bardziej chyba na grę. Na grze. Na grę? Mhm. Polska, or... Polska ortografia. Okej, dobra, dobra, dobra. Znowu bierzemy te klucze, wszystkie, wszystkie, uwaga. Już wiem tutaj, że jest to. Już wiem, że jest ten portal, no nie, mówię, na pewno może zdążę, może nie, ale... Eee. Smuteczek. Uhu. A i w ogóle jeśli, wiem, że może już trochę za późno, ale jeśli chcielibyście, żebym nagrała klucze z tego Nexusa, który był pokazywany na początku odcinku, to mogę wam jeszcze nagrać. Nie wiem, czy ktoś to nagrywał, bo szczerze mówiąc nie sprawdzałam, ale chyba może już ktoś nagrał, jak ktoś znalazł. Ja szukałam, ale jeszcze nie zebrałam tajemnicy, bo no wiadomo, jakbym chciała nagrać, no to co bym powiedziała, a tu była tajemnica, no ale ja już ją zebrałam. No chyba nie za bardzo, bo by było takie, że mogliby, moglibyście na przykład powiedzieć, że a skąd mam wiedzieć, że tam jest tajemnica? Na przykład męczyć się, powiedzmy, jak jest jakieś trudne, jakieś wyzwanie na przykład. Skąd mam wiedzieć, że tam akurat to jest, jak na przykład wcale yy, nie pokazujesz tego, więc mogę nie wiedzieć na przykład, że tam jest i nie chcę się męczyć, bo na pewno szukałaś, tak. Mhm. O, widzę już tam ten znaczek i metę. Więc teraz tylko mm, jakby to łatwo <laughs> mówiąc, nie zabić się. No prawie bym się zabiła, ale już są te piękne znaczki i meta. Polubimy oczywiście parkurka. Bardzo fajny. O, taka jest fajny teraz znaczek też. Przejdziemy sobie jeszcze jakiś parkurek, może kaktus parkur. Tu będzie, o, jest kaktus, no kaktus bije. Niestety jest jak na przykład jakieś te toksynus, coś tam, toksyczne bloki? Tak się mówi? Nie. Nie wiem, chyba tak. O, jak widzicie, on bije. On chyba mocniej bije niż te toksyczne bloki, ale widzę, że tu jest inna lawa, więc fajniej. Jest też doktor, tak się nazywa ten blok, więc ten klocek po polsku. Czemu ja użyłam angielskiego języka w Polsce, no! Nie, nie. O, dobra. Uuu, jakie tu parkury. Weszłam dwa bloki za jednym skokiem, nie no, to jest dopiero. I to nieświadomie. Nie, nie spa... Uff. Chwilę się uleczę, zaraz do was wrócę, jak się uleczę. Okej, już się uleczyłam. Teraz idziemy, mam na szczęście klucz. Bo już przez chwilę myślałam, że nie mam, a to jest ten, kaktus. Mówię, a normalne bloczki, a tam co mnie bije? Jak w Minecrafcie normalnie z głodu. O, a w ogóle jak chcecie jakiś odcinek z Minecrafta, to powiedzcie, to ja wam nagram.
I co byście chcieli w tym Minecrafcie zobaczyć? Bo dawno na moim kanale nie było Minecrafta, ale nie wiem, czy będziecie chcieli, bo raczej na przykład większość osób jest z Blockstar Planet. A jeśli wbiję dwa tysiące pięćset subskrypcji, to zrobię wam jakiś konkurs na Blockstar Planet lub na Movie Star Planet, ale chyba będziecie woleli Blockstar Planet, bo więcej widzów jest z Blockstar Planet niż z M S P, więc zrobię wam teraz ankietę w prawym górnym rogu i napiszcie, czy jesteście z... z znaczy napiszcie, zagłosujcie, czy jesteście z Blockstar Planet, z Movie Star Planet, czy z jeszcze czegoś innego, napiszcie w komentarzu. Tak to zobaczymy, czy na przykład, czy większość osób jest z M S P, z Blockstar Planet, czy w ogóle z czegoś jeszcze innego, na przykład, nie wiem, z Minecrafta. Jak ktoś w ogóle pamięta, jak nagrywałam Minecrafta, jeszcze jak są starzy widzowie, to, to na pewno będą wiedzieć. Dobra, mm, przeszłam chwilę przez was, ale te, bez, bez was, ale chciałam jeszcze powiedzieć, że o matko, no ja tu zaraz umrę w ogóle. Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że, no, że każdego się niestety nie da uszczęśliwić, bo wiadomo, że każdy jest inny, na przykład ten, bo, bo powiedzmy jest powiedzmy więcej osób z Blockstar Planet na przykład, no i na przykład jest też dużo, czemu ja mówię na przykład cały czas? I jest też, jest też dużo na przykład, na przykład, Sandra, nie mów na przykład, no ja nie wiem. I też jest powiedzmy część z, z M S P. No to na przykład ci, którzy są y, z M S P, to będą chcieli odcinki z M S P bardziej niż z Blockstar Planet, a ludzie z Blockstar Planet będą chcieli odcinki z M S P. A na przykład ja teraz przejdę w inny parkour, bo ten mnie już zdenerwował, więc, więc to każdemu się nie dogodzi. Może wejdziemy teraz... O, ten parkour popularny jest też. Co? Mhm. Tak nagle wiecie, to tak mało jak na topkę teraz. Na przykład to jest tak po środku, jest tak trochę dziwnie, coś się zbagowało. To jest w ogóle ten sam parkour, a po prostu jest inaczej nazwany. Galaretka i kaktus to też jest napisane kaktus and galaretka, tylko po angielsku. Więc takie życie. Co mnie tutaj zapraszają? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. <gasps> Pam, pam, pam. Dobra. Piasek parkour. Idziemy do piasek parkour. Przejdziemy sobie ten parkour. I zobaczymy, co w tym parkurze nas spotka. Halo. Przepraszam, jakbyście słyszeli moją klawiaturę. To, bo ja po prostu, jak jedna osoba mi napisała w jednym z... No, no tak, no. Świetny parkour. Ym, ten. Jedna osoba mi w komentarzu napisała, nie pod ostatnim odcinkiem, ale jeszcze wcześniejszym, to właśnie tam było, że ty, jej słysza, było słychać moją klawiaturę i takie, ty złamiesz w końcu tą klawiaturę, więc spokojnie nie złamię raczej jej, raczej. Ale Będziecie ją raczej słyszeć. Tu ktoś to! No, no tak, no, no. Świetny parkurzysta ze mnie. Parkurzystka raczej. Co mi się tu wyświetla? Nie rozpoznano urządzenia U S B. Bardzo mi się to nie podoba. Ja przecież tu mam ładne. Ja nic tu nie podłączam. Jakieś haki hakują mnie. O nie. Bardzo nieładnie. Okej, dobra. Tu już ładnie, pięknie. Proszę mi tu przejść. Tu znowu ta dziewczyna stoi. I sobie czeka na oklaski. Więc napiszcie jej oklaski w komentarzu. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, można napisać oklaski. Napisać, nie wysłać emotkę, bo mało ludzi na przykład będzie chciało im się szukać emotki, więc zobaczymy, czy nie ma żadnych, żadnego klucza i lecimy dalej. O, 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 dobra, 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 spokojnie, spokojnie, jeszcze mam nadzieję, że nie ogłuchniecie. Dobra. Trzeba patrzeć, czy nie! No. Aha, aha, dobrze, że to był checkpoint, bo, bo, bo ja nie wiem. To by było ciekawie, bardzo ciekawie. Więc idziemy szybko. Nie, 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 zły jest ten parkour, nie, nie. Dobra, na tym, par na tym złym parkurze już zakończę odcinek, bo ma już jakieś czternaście minut, więc nie wiem, komu będzie chciało się to oglądać, ale jeśli dotrwaliście do tego momentu, to jeśli chce, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie takich więcej odcinków, napiszcie komentarz i udostępnijcie znajomym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mnie, to możecie mnie zasubskrybować, bo tak to będzie bliżej do waszego konkursiku. A ja was już żegnam. Życzę wam dalszego miłego dnia lub miłej nocy. No i pa pa, do kolejnego odcinka, kochani!